Twoja przeszłość cię nie definiuje. To, jaka byłaś, jaki byłeś, nie ma nic wspólnego z tym, kim teraz jesteś. I to bardzo dobrze pokazują postaci z Biblii. A szczególnie mocno dotknęło mnie to zagadnienie w kontekście Mojżesza. Dziecko, którego życie było zagrożone, które wzrastało w Egipcie, które wychowywało się na dworze faraona, które nagle stało się wyzwolicielem Izraelitów. Niesamowita transformacja i my także mamy prawo do transformacji, do przemiany. Zresztą jak się przyjrzymy wielu, wielu osobom, biblijnym postaciom, to osoby wyjściowe są zupełnie innymi osobami niż te końcowe. I czasami to, kim my byliśmy, nasze słabości, nasze grzechy, naprawdę nie mają większego znaczenia i nie utożsamiajmy się z nimi, jeśli rzeczywiście bardzo transformowaliśmy. Ale druga rzecz, która przychodzi mi do głowy, to jest taka, że jako dzieci Boże jesteśmy wręcz powołani do tej transformacji, do stałego rozwoju duchowego, który naprawdę niezwykle przemienia człowieka. I osoba z pozycji startowej może być zupełnie inna niż ta, która będzie na mecie. Tego nam życzę i żeby to oczywiście zawsze było na plus i w dużym rozwoju duchowym. Jeśli ten filmik Cię zainspirował, to zaobserwuj po więcej.